Witaj. Usiądź teraz wygodnie. Pozwól dłoniom spocząć. Przymknij oczy. Będziemy teraz liczyć od 1 do 5, skupiając uwagę na oddechu, wdychając spokój przez nos i wydychając wszystko, co zbędne, przez usta. 1. Weź spokojny oddech. Wdychaj rozluźnianie, wydychaj ciężar. 2. Jeśli czujesz napięcie w ciele, skieruj tam swój oddech. A przy wydechu pozwól temu napięciu zmięknąć, rozluźnić się, odejść. 3. Jeśli pojawią się myśli, to zauważ je. Tylko zauważ. A potem z wydechem pozwól im odpłynąć. 4. Z każdym oddechem rozluźniaj ciało. Rozluźniaj umysł.
Pozwól, aby spokój i cisza wypełniły Twoją wewnętrzną przestrzeń. 5. Poczuj siebie zrelaksowanego, uważnego. Poczuj pełną obecność w tym momencie. Poczuj, jak spokój i pewność siebie wypełnia cię od środka. A teraz powoli, łagodnie pozwól oczom się otworzyć. Weź głęboki wdech. Poczuj się w pełni obudzony, uważny i całkiem obecny. Dbaj o siebie.